Cześć kochani, dzisiejszy filmik zaczniemy od przywitania się. Wszyscy machamy.
Suszymy ząbki, panowie.
A dziś w odcinku mamy gadżety, tym razem nie kulinarne, bo tym razem będą samochodowe. Każdy z nas dostał zadanie znalezienia jednego gadżetu, który czuje albo w który wierzy, przedstawienia go i jednocześnie sprawdzenia, czy jest fajny, czy jest niefajny.
Zerknijcie sobie jeszcze do ostatniego odcinka z gadżetami kuchennymi, bo tam też się działo i możecie zaczerpnąć parę inspiracji gadżetowych. Kończąc ten długi, krótki wywód, po prostu przejdźmy do pierwszego gadżetów. Chyba będzie to klamer.
Zaczynamy.
Jedną z wielu rzeczy, którą musicie robić, to jeść. Czasami w długich trasach, czasami nad jeziorem, czasami nad biwakiem. Przydałoby się opędzlować coś słodkiego. I będzie nas telepało, ponieważ razem z pięknym Romanem udajemy się w przestworza po to, aby przetestować przenośny samochodowy podgrzewacz do żywności. Mój zestaw kotlecików wyciągnąłem prosto z lodówki, a ja o reszcie opowiem Wam już na miejscu, chociaż tutaj kurde lasu nie ma. Dojechaliśmy. N'OVEEN. An oven. Karton zwichrowany, bo nie mogłem się doczekać. Lunchbox Blue. Jest to elektryczny podgrzewacz żywności. Już wcześniej robiliśmy piękne ujęcia. Ja sobie wyciągałem, więc powiem Wam, jak będziemy do elektrycznego podgrzewacza dostarczać prąd. Możecie podłączyć, ja akurat mam wersję 12V. Jest też wersja na przykład w biurze. Taki lunchbox możecie chcieć sobie odgrzać. Cena, za którą to kupiłem, to było 189 zł, więc jeszcze nie przesądzam, czy to dużo, czy mało. Torba termiczna bardzo fajna, bo zmieści się 6 zimnych browarków, kieszonka na drobne, jak się browarki skończą, ale wszystko się zamyka, więc jest to bardzo ciekawe, bo A, przytrzymacie sobie tą zimność browara dłużej, B, tą ciepłość dania, mam nadzieję, też na dłuższy okres czasu. I król dzisiejszego programu. Lunchbox z podłączeniem do gniazdka sieciowego, podłączeniem do gniazdka samochodowego. I teraz uwaga, 1, 2, 3, 4. Uszczelka gumowa. Sprawdzimy później test szczelności. Jest tacka, na którą wyciągamy żywność i jest chyba całe urządzenie, które grzeje. Producent podaje, że oczywiście w zależności od temperatury na zewnątrz, a określa tą temperaturę w granicach 25 stopni, pojemnik powinien grzać żywność do 60 stopni w jakieś 25-30 minut. Oczywiście też ważne, czy pojemnik wyciągnięty jest z naszą żywnością z lodówki. Nasz jest, więc będziemy przebadać. Co ważne, tu macie taki sprytny pojemniczek. Pach. Oj, kurde, nóż zginął. Robimy pierwszy test, 16,9 i devolaj. Mięsko cieplejsze, 17. No ale w każdym bądź razie nie jest to idealna temperatura do spożywania tych rzeczy. Zdecydowanie zimne. Przełożymy to. Urządzenie jest bardzo proste. Zamykamy sobie nasz pojemnik. Ja teraz włączę stoper. Ok, bubu, odliczaj 20 minut.
20 minut. Czas start.
I za 20 minut przekonamy się, jaka temperatura jest mojego dania.
Góra jest chłodna, boki są w miarę chłodne, ale tu środek jest dosyć gorący. Więc uważajcie, jak to kładziecie na czymś gorącym, na pewno ja mam betonowe dłonie, bo popracowałem trochę w kuchni, więc no mnie tak nie parzy, ale normalnych ludzi mogłoby to parzyć. Uwaga, widać, że Devolaj puścił soczek, widzisz to? Serek z niego i masełko. Uwaga, Devolaj. Około 60 stopni. W tej części około 36. Naprawdę rewelka. Idealna temperatura na teraz. Zajebisty gadżet i pyszny obiad. Zamykam, podłączymy, wrócimy do firmy i dam spróbować chłopakom, czy ciepłe. Zapraszam gościa, co je wszystko i gościa, który jest koneserem dań gotowych mark typu Jędruś.
Dobry. O, Owen!
Próbujcie, chodzi o to, czy ciepłe.
Tripery.
Ciepłe?
Ciepło, gorące, no?
No?
Ciepło, no.
Owe!
No?
Ty stało na słońcu?
Super. 20 minut podłączone, a jeszcze czekało na was i stygło.
Spróbuję najbardziej Devolaja, bo Devolaj w środku jest zawsze zimny.
No właśnie.
No radę.
Ale ciepłe w sam raz, takie podgrzane obiad, dobry.
Test szczelności. Żureczek 450 gramów. Temperatura, on już jest pokojowy, nie jest z lodówki. Zamykamy, jedziemy samochodem, tak? I mi się to wywróciło. I tak leży. Tu gdzieś przecieka. Czemu tutaj, kochani? <gasps> Odkryłem to teraz! Tu z zawiasiku kapie. Do góry nogami to nie zadziała. Przez gumki nic temu nie jest. Zobaczmy środek.
Podzielone.
A w sumie mam już na porcję. Kochani, naprawdę polecam pojemnik wszystkim tym, którzy muszą zjeść w trasie lub wszystkim tym, którzy nie mają jak odgrzać sobie jedzonka w firmie. Słuchajcie, mam ze sobą sprzęt, żebyście mogli dotknąć.
Ale z Devolajem w środku?
Zjemy coś?
Nie, ale od razu wam powiem jedną rzecz. Pojemnik wyciągnąłem i przyznaję wam się do czegoś. Używam tej torby cały czas.
No właśnie, taka...
Jak przywożę żarcie do firmy, to wkładam sobie tu pojemniki z żywnością.
Pytałem w trakcie trwania filmu, czy sztućce zostały dołączone do zestawu. Okazało się, że tak, więc zobaczcie, jak przykitracie trochę na sztućcach.
Były pytania w trakcie, którędy to cieknie, bo tego nie było widać na filmie. To jest ta skrytka, nie?
No.
No.
I zrypali, bo ta
Aha.
Aha, tu.
skrytka ma tu zawias, a tu dziurkę na zapadkę, żeby się nie otwierało.
Ale...
I tylko kapie przez taką małą dziurkę.
No przecież to bez sensu zrobili.
Lepiej już było tego nie zrobić. Kochani, ja was zapytam, czy wy byście sobie taki gadżet kupili, ale zanim mi odpowiecie, to wam powiem, no bo miałem z nim największą styczność, że to naprawdę działa.
Że kupimy.
Ja bym osobiście kupił, bo sam rozważałem, nie dla siebie, ale dla żony, która pracuje w...
A, bo ty z patelni grillowej tylko jesz.
<laughs> Nie, bo my mamy tutaj możliwość dojścia do kuchni, tak, i przemikrofalowania sobie czegoś, ale osoby, które właśnie siedzą gdzieś w urzędach albo nie mają po prostu dostępu do kuchni, takie coś właśnie rozwiązuje sprawę, no, brania po prostu posiłków i podgrzewania ich sobie, nie?
Znaczy ja ci podpowiem twojej żonie, że od tego są związki zawodowe, nie?
Marcin, ty wiesz, że ja jeżdżę na ryby, tam nie mam żadnej kuchenki, a tak się składa, że niedługo mam urodziny.
Ale jaja.
Ale ja to dla żony już wziąłem dla pół.
To wszystkiego dobrego. Słuchajcie, ja wam to teraz sprzedam 250 zyla.
Ja bym tego nie chciał mieć, natomiast zgadzam się całkowicie, że wiecie, do czego to jest idealne.
To pieniądze.
Mhm.
Jeżeli ktoś na przykład ma dietę, trzyma dietę, ale ma taką pracę, że nie wiem, jest przedstawicielem handlowym czy coś, to nie musi jeździć po stacjach benzynowych, tylko może zawsze, nawet w trasie trzymać dietę i zjeść coś na ciepło. To jest super produkt, nie dla mnie akurat, ale to jest super produkt.
No jak ty jesz tylko gotowe parówy, to nie trzeba grzać, to inaczej.
No tak, ja lubię tam hot dogi, nie?
Chociaż, bo to jest to ogniwo Perriera, czy czego?
Peltiera.
Peltiera.
Pertiera, czy coś takiego.
Peltiera.
Fajnie jakby miał jeszcze opcję właśnie, żeby coś chłodzenia.
Chłodzenia. Ja osobiście gadżet rekomenduję.
Dobre.
180 zł nie oceniam, wy musicie ocenić, czy to jest dużo, czy mało, ale naprawdę to myślę, że taka sama torba kosztuje 30 zł. Serio, chłopacy.
Mhm.
Ja nie przedłużam. Kolejny gadżet, nie wiem, który z chłopaków chcę przedstawić.
Abiego damy.
Dawaj, Abi.
Niech będzie Abi.
Coś z rybami będzie miał.
<laughs>
Siemano, witajcie w kolejnym odcinku Detail TV.
Detail TV.
Dziś na warsztat wjeżdża moja prywatna karoca Ford S-Max 2.0 TDCi. Autko, choć nie jest najmłodsze, stój, no bo w końcu to 2007 rocznik, no to dobrze wiecie, że dbam o nie lepiej niż o własną żonę. Natalka, przepraszam. Ale znacie mnie również z tego, że jeżdżę na ryby, no i zwykła gałązka powoduje, że na takiej szlachetnej karoserii pojawia się rysa. Nie ma co ich bagatelizować, żeby nam się nie nawarstwiały, dlatego dziś pokażę Wam super specyfik, który może uratować sytuację. Ech, rozproszył mnie. No i proszę, namierzyłem jednego dziada. Pamiętam, kiedy to się stało. Jesiotry wtedy brały niesamowicie, ale rysa jest rysą i trzeba się jej pozbyć. A to co? Na szczęście zakupiłem scratch stick i zobaczymy, czy to pomoże. No dobra, jedziemy z tematem. Punkt pierwszy. Umyć samochód. Punkt 2. Odtłuścić. Dupę widać, nie?
Nie, bo ciasny.
Punkt trzeci. Scratch stick. Nakładamy. Teraz punkt czwarty, zarazem ostatni. Przecieranie suchą szmatką nadmiaru wosku. Przejęzyczenie było nieprzypadkowe. Scratch stick. Czy warto było wydać za ten specyfik 16 zł? Powiem Wam tak, nie warto. Lepiej bym za to kupił 3 kilo zanęty waniliowej na karasia i dobrze się pobawił nad wodą. Lecimy stąd.
Powiem tak, nie!
Ja, brawo!
Ja muszę powiedzieć coś.
Mistrz!
Abi pokazał, że ten produkt nie działa, ale jest tak nagrane, że kupiłbym te kredki, żeby je po prostu mieć.
Ja.
Ale rozumiem, że ten specyfik nie przyniósł żadnych
Nie.
To jest, czy to jest to, co w Mango Gdynia tam pokazywali tam?
Nie. Tak, tak, tak.
Ale patrz, ale ta kredka, ten specyfik dał nam niesamowity filmik.
Fajne.
Szacunek.
Abi to jest marnujący się talent. Mi się wydaje, że naprawdę M jak miłość plus na ten, co na rowerze jeździ w tym czarnym skafandrze.
Tak.
Jak on ma?
Czekaj, montaż teraz wyświetli mój
Ojciec Mateusz.
Ojciec Mateusz.
numer telefonu.
Tak, rewelacja. Kochani, produkt nie działa, ale w dupie, bo się dobrze bawiliśmy. Możesz mieć zawsze takie rzeczy.
Tak.
Ja pierdzielę.
I pamiętajcie, jeżeli macie jakieś rysy na ten, to sracz kredka wam nic nie
Dobre.
Tak.
pomoże.
I pamiętajcie, idźcie za radą Abiego. Warto, żeby się nie nawarstwiały, nie?
I dbajcie o swoje
<laughs> Tak.
I 3 kilo zanęty waniliowej na karasia można
fury.
Na karaś.
kupić.
Dokładnie.
Nie no.
Dobra.
Ojejku.
Dobra.
Lecimy z kolejnym.
To
Nawet nie wiecie, jak ja
Jezu.
było piękne, to było piękne.
czekałem na tą moją prezentację.
Jak dobrze, że nie byłeś pierwszy, bo już mi się nie chciało nic oglądać.
To było piękne, to było piękne.
Lećmy z kolejnym gadżetem. Piękny, salonowy, no jeszcze 13 lat temu. I choć w tamtych czasach wszystkie te bajery napychane w kokpit nie były tak istotne, no to z biegiem lat niektóre z nich przydałyby się, jak chociażby taki Bluetooth. Po co? Ano po to, żeby odpalić sobie na przykład muzyczkę z telefonu, gdy w radiu słyszymy tylko kolejny blok z reklamami. Albo gdy technika wyparła nagrywarkę CD, no i nie mamy już jak wypalić płytki. Dlatego też sięgnę po rozwiązanie, jakim jest cud inżynierii ostatnich lat, transmiter FM Bluetooth. I żeby nie było, na aukcji wybrałem jeden z najtańszych modeli, którego cena pozwalała jedynie na spakowanie go w woreczek foliowy, no i jeden z najdroższych egzemplarzy z inteligentnymi technologiami i panelami słonecznymi. Jednym słowem, wow! Pierwsza rzecz, jak to w ogóle działa? Mówiąc najprościej, smartfon poprzez Bluetooth komunikuje się z transmiterem, a ten z kolei dzięki ustawieniu tej samej fali radiowej co na radiu przekazuje dźwięk i umożliwia jego odsłuchanie. Tyle teorii, czas sprawdzić model po taniości. Szeleszczący woreczek i uproszczona instrukcja, czuć tu też chiński plastik, ale spokojnie, nie oceniajmy gadżetu po okładce. Na wstępie myślałem już, że transmiter wyzionął ducha, ale okazało się, że przy podłączaniu przeszkadza dość głęboko umieszczone gniazdko zapalniczki. No i z tym damy sobie radę. Synchronizacja banalna, klik na telefonie, ustawiamy radio na wyświetlaną stację 87,5 FM i powinno działać. Działa! Powiem Wam, że jak na 17 zł to nie ma co więcej wymagać. Podczas jazdy nic nie zakłócało sygnału. Wiadomo, że w tle, podobnie jak to w radiu, słychać delikatne szumy, ale jeśli nie jesteście audiofilami, to nie przeszkadza to wcale. Mamy tu jeszcze możliwość odbierania rozmów przez Bluetooth. Halo?
Halo! Ale wsadźmy to raczej między bajki. Możemy za to podpiąć pendrive'a z naszą playlistą i cieszyć się odsłuchiwaniem utworów. A co z solarnym bajerem? Obsługuje karty pamięci, ma mikrofon w HD, monokrystaliczne krzemowe panele solarne, Bluetooth 5.0, no i całkiem fajną jakość wykonania. Zgodnie z zaleceniami najlepsze miejsce do montażu to przednia szyba. Urządzenie dzięki magnesom można też odpiąć i ukryć przed typowym wzrokiem Sebixa, a po uruchomieniu auta urządzenie samo się załącza dzięki opcji Sensing Vibration i Auto Wake Up. No można powiedzieć, że to taki Mercedes wśród transmiterów, no ale jak się płaci, to się wymaga. Okazuje się, że to, co takie piękne, nie do końca się sprawdza. Urządzenie lubi przejmować sygnał z przejeżdżających obok autobusów. Z racji zwiększonej odległości w tle jest nieco więcej szumu, no a pozostawiając auto na dłużej w garażu, nie mamy co liczyć, że się naładuje. I choć pewnie ktoś z Was powie, że można kombinować, no bawić się z różnego rodzaju ustawieniami, cudawianki na kiju tutaj tworzyć, to powiem Wam jak typowy Janusz, nie po to wydawałem ponad 100 zł, żebym musiał się z tym wszystkim tyle bawić.
Czy ten za 17 był lepszy?
No powiem ci, zaskoczyłeś.
Co?
No tak, powiem Wam tak o, przetestowałem to ponad 2-3 tygodnie, jeździłem z jednym i z drugim.
Tak?
Tak, no, jeździłem i co mnie wkurzało, to to, że na tym jednak ta odległość na szybie sprawia,
Wow, szapoba.
Szumki.
że szumi bardziej, wiecie jak radio nieraz ma ten taki charakterystyczny taki,
Tak.
Tak, no.
to tu jest niestety bardzo to wyczuwalne. Nie wiem, czy trzeba to by było gdzieś bliżej umiejscowić, no ale z kolei na szybie to na szybie.
Ale gdzie bliżej, jak masz na szybie, nie?
Ważne, jak przejeżdżałeś naprawdę koło każdego autobusu, to ściągałeś jego sygnał, nie?
Ale powiem wam szczerze, jak ty to wyciągnąłeś i ty to sam powiedziałeś, ja to muszę mieć.
No, no.
Tak.
Jak jest zajebiste, nie
Robi wrażenie, nie?
Tak, jak już podłączę, mówię, ja to chcę, ale już nie chcę.
masz zatkanego. Plastik i to jest ciężkie, fajne, nie?
Tak, no. No zobacz ten plastik, nie, jaki jest.
O kurde!
To nic nie waży.
Zobacz, jakie są przyciski.
No.
Jak korzystałem z tego drugiego, solarnego i droższego, to szybko wróciłem do tego tańszego.
Ale powiem wam, że znam markę, ich właśnie takie ładowarki, przewody są fajne.
A tu bym się zawiódł. No, no, no.
Ty mnie zaskoczyłeś, ale to zajebiście, bo to po to przecież stworzyliśmy ten format, żeby wydać 16 zł i być zadowolonych, a nie dziesięciokrotność tego i być wkurzonym.
Nie mówię, że się oczywiście na tym nie da funkcjonować, tylko że porównując dwa produkty, naprawdę zmieniłem bardzo szybko i wróciłem do tej taniej chińszczyzny.
Tak. Super, że wygrało to. Ja się cieszę osobiście. W dobie inflacji każdy pieniądz się liczy.
To jest. Dobra, zobaczmy, co tam ma kolejny z gadżeciarzy.
Ja!
Sztabuch.
Sztabuch.
Jak zostać superbohaterem? Można posiadać nadprzyrodzone moce. Można poddać się podejrzanym eksperymentom. Być nad wyraz inteligentnym albo obrzydliwie bogatym. Ale można też ratować ludzi w inny sposób.
Jestem Sebastian i niczym Clark Kent zamieniam się w Sebiksa, pytając się ludzi, czy mają jakiś problem. A oto moja supermoc. YATOO JT83081, czyli urządzenie rozruchowe z funkcją powerbanka. Awaryjne uruchamianie nie tylko samochodów mocą od 200 do 400 amperów, ale też motocykli, kładów, łodzi i sprzętu ogrodniczego. Nieważne, czy to z silnikiem benzynowym, czy też z dieslem. Zostań bohaterem osiedla i sąsiadem, który niczym duch zjawia się na pomoc. Wystarczy jeden dźwięk i wtedy się pojawię. Ale YATOO to też zasilanie urządzeń przenośnych, czyli wszystkiego, co wymaga ładowania. No i jest to też sposób na podryw. Nie wszyscy bohaterowie noszą peleryny, niektórzy nawet nie noszą butów. Ale każdy może zostać bohaterem, którego potrzebujemy, a na którego nie zasługujemy.
Kurde, sztaba. Minuta 30 i tyle treści.
Chciałem tak, tym razem naprawdę krótko.
Było techno, byli superbohaterowie. Widzę, że później chyba nawet był seks, człowieku.
Był podryw, ale już nie zmieściłem nagrania.
Oh yeah!
Madzia Leśna mimowolnie już staje się chyba bohaterką kolejnego mema o niej, nie? <laughs> Działa? Bo było zabawnie, ale czy działa?
Znaczy nie. Działa, natomiast no jak gdyby, ze względu na to, że to jest nagrywane teraz w okresie wakacyjnym, to ten produkt zostanie doceniony za kilka miesięcy. Jak ludziom zaczną nie odpalać samochody. Działa, działa, działa.
O, to ja jestem za.
Ale od razu mówię, że w pewnym sensie działa jednorazowo, czyli jeżeli masz rozładowany akumulator, tak? Nie do zera, bo jak jest do zera, to nie ma szans, nie? Kręci, kręci, nie chce odpalić i użyjesz tego urządzenia rozruchowego YATOO, to spokojnie, bum, odpalisz, ale no później musisz to YATOO podładować. Ono ma taki, wiesz,
Wyczerpałeś mocno.
Ja rozumiem. No.
2-3 strzały takie na tej zasadzie, nie? Dlatego mówi się, że to jest awaryjne, nie?
Czy byłaby możliwość podłączenia mojego urządzenia do tego czegoś?
To jest latarka, a jak klikniesz tam w instrukcji jest chyba 3-4 razy, to wtedy nadaje sygnał SOS.
Uwaga, jakbym wam migał. O, yeah!
Ojej! O, i to jest ekipa.
Wow!
Powiem ci, sztaba, nie masz. Nie masz latarka, powerbank i coś, czego ludzie nienawidzą, to znaczy ratuje cię z sytuacji, no bez wyjścia, bo nie masz wyjścia.
Fajne, fajne, fajne. No
Polecasz?
To zdecydowanie. Szczególnie jeżeli ktoś ma jeździć starszymi samochodami, nie?
Patrzcie, już gorące. Lecimy dalej, no sztaba approve, my też, nie?
to teraz co? Arczi.
Arczi się urlopuje, a my stwierdziliśmy, że nie możecie czekać na odcinek kolejny tydzień, więc po prostu zobaczymy reklamę, którą nagrał wcześniej, albo test i ocenimy to bez niego, bo zresztą jego gadżet widzimy.
Tak. No dobra, a my lecimy do oglądania.
Jeżeli sporo jeździcie samochodem, to pewnie nie raz zdarzyła się Wam sytuacja przy dłuższej trasie, byliście wykończeni. I oczywiście w tej sytuacji warto się zatrzymać i odpocząć. Jeżeli jesteście naprawdę wykończeni, to albo drzemka na przednim fotelu, albo kulonko na tylnej kanapie, które jak widzicie bywa nie zawsze bezpieczne. Ale spokojnie, kupiłem gadżet, który podobno pomoże nam w tej sytuacji. Zobaczmy. Moi drodzy, dziś do zaprezentowania mam materac dmuchany. Łóżko samochodowe o wymiarach 130 na 80 cm koloru beżowego. W skład zestawu wchodzi pompka, dwie poduszki, zestaw do łat i stylowa torba. Całość waży około 2 kg, a maksymalne obciążenie materaca to 300 kg. A więc co? Pora chyba to odpalić i napompować. A więc podłączam pompkę, załączam ją i pompuję na początek poduszki. No powiem Wam, że tempo pompowania nie jest oszałamiające. Załączę stoper na zegarku i zobaczymy, ile tak naprawdę będzie pompowało nasz materac. Jazda! No nie! To te poduszki tak długo pompowało, to już się... No niemożliwe! Zatkało mnie normalnie. Aaaa! A jedna poduszka dłużej się pompowała, kochani, niż to. To jednak końcowa robi robotę. Dobra, słuchajcie, pakujemy się do tyłu. Czas przetestować, co? W sumie się czuję jak na jakimś łóżku wodnym. <laughs> Jest mięciutko. Na pewno więcej miejsca, bo zyskujemy całą strefę tutaj tego kanału, który tutaj był wolny. Kurczę, no nie wiem, no dwie poduszki, materiał miły. Kurde, no czad. Z chęcią bym się teraz nawet zdrzemnął. Moi drodzy, 4 elementy tego całego zestawu napompowałem grubo poniżej 4 minut. Wydaje mi się, że to jest naprawdę rewelacyjny czas, jeżeli chodzi o na przykład takie szybkie przystosowanie materaca do spania. Ale żeby nie było tak pięknie, tutaj akurat w S-Maxie wpasował się ten materac idealnie. Ale zobaczmy, czy ten materac przystosuje się do pierwszego rzędu siedzeń w busie albo tylnej kanapy w małym Yarisie. Lecimy. Aha. Elegancko wycięte pod gałkę biegów. Powiem Wam, że dla kierowców długiego dystansu w takich busach zda egzamin. Spoko, jest dużo miejsca, na pewno wygodniej niż na fotelu. Mam pewne wątpliwości, ale patrząc na busa, udało się, więc tutaj może też. Ty, skrojony pod to. Szok. No panowie i panie, powiem szczerze, jak na razie robi to robotę. No nikt mi nie powie, że na przednim fotelu jest wygodniej.
Jak widzieliście, uniwersalny materac. 75 cm na 135. Zmieścił się bez problemu w trzech różnych samochodach. A więc dalekie podróże, czy też wypad za miasto, nad jeziorko, na rybki, sprawdzi się idealnie. Ja oceniam zestaw cały 5 na 5, ale najlepiej jak każdy z Was sam osobiście doceni taki gadżet.
Ja pierdzielę, arczi, wirtualnie!
No, ty, nie. Yeah.
Brawo!
To jest fajny gadżet, to jest fajny gadżet.
5. Ale szczerze, zapragnąłem to mieć.
Że się do Jariski... No.
My to widzimy, rzuć piękny Romanie nam to. Zajebiste było to, że on wypełniał tym tą dziurę i
Tak.
Tą drugim, tak.
powiększał.
No.
Rzeczywiście, trochę butami ubrudził, ale to jest ten taki miły, co znamy z tych granatowych materaców, nie?
A, oto arczi, no popatrz, już ubrudzony. Tak, i tak, i do pływania, i do spania.
Zamszyk.
Zamszyk taki.
Zamszyk, twoje.
Rewelka gadżet, a pamiętajcie, że arczi to jest stary koń, a wyobraźcie sobie, że masz dzieciaka i jesteś gdzieś tam z nim na wyjeździe i sobie tak kurczę rozprostuje nóżki, nie? To dla niego to jest normalne łóżko.
No dobra, ale tu było powiedziane, że to wytrzyma 300 kilo.
Ale
Czy podpierdzielasz?
Ty myślicie o tym, co ja?
podpuszczasz!
<laughs>
Pytanie, czy amortyzatory?
Ile? Ile masz? Ile masz?
Ja? 115.
Ty?
92.
Ja 103.
No to jak się...
To już jest 300! Podpuściłeś.
To wybuchnie?
Kładziemy się. Czy...
No nie na stole, to stół nie wytrzyma.
No nie, no to weźmiemy.
No jakim stole? No na ziemi bierzemy to.
Kanapka!
Też 300 kilo.
Kanapka!
No dawaj sztaba, ty chyba tam nogi.
No nie, no ty jesteś lżejszy, to teraz ty i ja najlżejszy na końcu.
Kto jest dużą łyżeczką?
Ja nie jestem lżejszy.
No od Abiego.
Kto jest dużą łyżeczką?
Dobra, abi chyba w tą stronę, co?
<laughs>
O, ale zadokował.
Jestem.
Uwaga! Wchodzę!
Ale nie rzucaj się tylko powoli.
O Jezu!
Mamo, przepraszam! No, powiem wam szczerze, ani mru-mru by się nie powstydziło takiego kabaretu.
Ale to jest, wiecie co, nienawidzę tego kłamstwa. Mówią, że 300 wytrzymał 400 sobie.
Tak, dajemy punkty ujemne za kłamstwo w instrukcji.
Tak.
O,
Gadżet naprawdę jest fajny, jeżeli dużo podróżujecie, to myślę, że warto go mieć. Chciałbyś?
No, pewno. Do S-Maxa się zmieścił, to...
biorę.
Ty te ryby, to wszystko w ogóle pasuje na ryby.
Nie, no.
Tak, do niego, no.
Musimy zrobić też gadżety na ryby. Będziesz wtedy najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Kochani, mam nadzieję, że taki rodzaj, taki format Wam się spodobał. My się bawiliśmy przednio. Napiszcie nam w komentarzu, jaką inną kategorię rynku poruszyć. Może coś do komputera, może coś na survival, a może coś do roweru. Wszystko zależy od Was, bo przecież jesteśmy tylko i wyłącznie dzięki Wam i dla Was. Tak poetycko to zakończymy. Trzymajcie się, miłego pa!